Cześć moi drodzy, miło mi Was znowu gościć na moim kanale, tych, którzy są tu po raz pierwszy również. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem o osobie, która przez wiele lat gościła na naszych ekranach. Ja zawdzięczam jej dzieciństwo i wszystkie programy, dzięki którym dowiadywałam się, jak wyglądają dzikie, bardziej egzotyczne zwierzęta, jak wygląda ich życie w zoo. Oczywiście mam tutaj na myśli program Z kamerą wśród zwierząt, którego częścią była pani Hanna Gucwińska, która wraz z mężem Antonim przez wiele lat ten właśnie program prowadziła. Obydwoje oddali kilkadziesiąt lat życia wrocławskiemu ogrodowi zoologicznemu. Ich miłość nie należała do porywczych, sami nazywali swoje małżeństwo raczej takim zdroworozsądkowym niż z wielkiej miłości. A pani Hanna wcześniej dwukrotnie stawała na ślubnym kobiercu. Pod koniec życia bardzo żałowała jednak tego, że poświęciła aż tak dużo czasu pracy i swojej pasji. Dlaczego? Przyznacie, że to bardzo smutna refleksja. Czemu pani Hanna nie była zadowolona z tego, jak potoczyły się jej losy i jak wyglądały jej ostatnie chwile, aż do momentu, kiedy nie tak dawno temu dowiedzieliśmy się, że niestety zmarła. Dziś Wam to zdradzę, więc zapraszam serdecznie do oglądania. Pani Hanna Stefania Gucwińska z domu Jurczak urodziła się 25 kwietnia 1932 roku w Warszawie. Jej rodzicami byli Stefania oraz policjant Piotr Jurczak, który był ofiarą zbrodni katyńskiej. Pani Hanna dzieciństwo spędziła w Gorlicach, ale jako dziecko często się przeprowadzała i kilka lat spędziła również w Myślenicach, gdzie pracował jej tata. Był tam komendantem powiatowym Policji Państwowej. Córka kapitana Piotra Jurczaka była niestrudzonym strażnikiem pamięci o ojcu oraz policjantach II Rzeczpospolitej. Walczyła najpierw o historyczną prawdę w sprawie mordu na polskich policjantach, a z czasem o godne uczczenie ich pamięci i propagowanie wiedzy o nich wśród młodych pokoleń Polaków. Cześć jej pamięci, napisali policjanci po jej śmierci. Studia inżynierskie skończyła na Akademii Rolniczo-Technicznej w Olsztynie. Magisterium uzyskała w 1962 roku na Wydziale Zootechniki Akademii Rolniczej we Wrocławiu. Bo właśnie do ogrodu zoologicznego we Wrocławiu trafiła. Tam poznała swojego przyszłego męża, trzeciego już. I nie była to, tak jak Wam powiedziałam we wstępie, miłość od pierwszego wejrzenia. A na dodatek pani Hanna przybyła tam z drugim mężem. Na temat tego pierwszego nie wiadomo zbyt wiele, ale o tym miłosnym trójkącie, który w zoo we Wrocławiu zaistniał, zaraz Wam opowiem więcej. Bo mimo, że pan Antoni i pani Hanna nie opowiadali o gorącym uczuciu, jakie ich połączyło, przeżyli ze sobą razem ponad 60 lat. Chociaż gdy się poznali, nic nie zapowiadało o związku. Początkowo zamieszkali w jednym mieszkaniu w trójkę.
Taki dostali przydział pani Hanna, jej ówczesny mąż i pan Antoni, który to w swojej żonie zamiast jakichś ciepłych uczuć, nawet przyjaźni na samym początku wzbudził raczej zdenerwowanie, zniechęcenie, takie raczej uczucia, delikatnie rzecz ujmując, ambiwalentne. On był studentem tego samego kierunku w Krakowie i pojawili się we Wrocławiu na praktykach. Pani Hanna drugiego męża Bernarda poślubiła w 1957 roku i jak sama przyznała, byli najpiękniejszą parą na całej uczelni, więc było to takie uczucie, które jakby było wspierane przez wszystkich dookoła. Wszyscy uznawali, że świetnie do siebie pasują. Ale skąd ta niechęć? Pan Antoni może sam w sobie jej tak nie denerwował, jak to ją zdenerwowało, panią Hannę w sensie, że musiała oddać mu zwierzęta, którymi się wcześniej zajmowała. Musiałam lamparta przekazać i powiem szczerze, że znielubiłam Antosia za to. Byłam pewna, że nie zajmie się nim porządnie, mówiła. Ale to, że przyszli małżonkowie, o czym jeszcze wtedy w życiu nie wiedzieli, widywali się codziennie, sprawiło, że zaczęli dostrzegać w sobie więcej zalet niż wad i spojrzeli na siebie przychylnym okiem. I nawet te uczucia, które pani Hanna miała w sobie, zaczęły przemijać. Czułam się pokrzywdzona, myślałam sobie, że jak to będzie dobrze panować nad tygrysem czy lwem, a ja dostałam małpy. Wygłupiały się i przedrzeźniały. Zastanawiałam się, jak ja je opanuję, mówiła w Gazecie Wyborczej. Ale pan Antoni zaczął jej pomagać, a tymczasem mąż pani Hanny poinformował ją, że wyjeżdża na Antarktydę. Jej natomiast zorganizował chyba na pocieszenie pracę w szkole na Helu. No jak się domyślacie, Hel a Antarktyda dla kogoś, kto chce być badaczem, kto chce się zajmować zwierzętami, no jakby poziomy atrakcyjności nieco się od siebie różnią jednak. Więc pani Hanna po prostu się zbulwersowała i stwierdziła, że co to ogólnie za mąż, co tak o nią nie dba. Ja miałam zostać w zoo i uczyć w jednoklasowej szkółce, gdy on pływa po Antarktydzie. No kto by nie poszedł z takiego związku, mówiła w Onet Kultura. No i nastąpił rozwód, a potem poszło już szybko. Kilka miesięcy po rozwodzie stanęła znów na ślubnym kobiercu z panem Antonim. Dokładnie było to w 1962 roku. I nie było jakiejś hucznej imprezy. Po złożeniu przysięgi w Urzędzie Stanu Cywilnego poszli do pracy, do zoo. No wieczorem była odrobina ajer koniaku, żeby jednak uczcić ten ważny fakt. Później przez lata twierdzili, że ani miłość, ani seks nie są najważniejsze w związku. I nawet bez ogródek mówili, że kiedy pytano ich, czy w takim razie, skoro nie łączą ich te cechy, które teoretycznie nam się wydaje, że takie dobre małżeństwo cechować powinny, to czy jest to być może małżeństwo z rozsądku, takie praktyczne, A oni odpowiedzieli, że raczej tak. I że są ze sobą z przyzwyczajenia, bo miłość przemija, seks jest albo w ogóle go nie ma. Różnie bywa, wyznała pani Hanna. Pieli się po szczeblach kariery, aż do samego szczytu, kiedy to pan Antoni został dyrektorem zoo. Tę funkcję pełnił od 1966 do 2006 roku, a jego żona Hanna zawsze była u jego boku. Zajmowała stanowisko głównego specjalisty do spraw hodowlanych Miejskiego Ogrodu Zoologicznego. Jednak przez tyle lat, jak pewnie przypuszczacie, nie mogło być tak gładko, że po prostu władali sobie wrocławskim zoo i nic tutaj się nie działo. Problemy pojawiły się na przykład w 1973 roku, kiedy zmarł dyrektor warszawskiego zoo. Wtedy postanowiono ich przenieść do Warszawy, ale oni nie chcieli się na to zgodzić. Żeby nas zachęcić, powiedzieli, że co cenniejsze zwierzęta zabiorą z Wrocławia. W rzeczywistości nas to zraziło. Pomyśleliśmy, budujemy tutaj zoo, a oni chcą je nam przenosić. Proponowali też pieniądze za zakup zwierząt. Zgłosiłem się wtedy na przewodniczącego rady we Wrocławiu. On mówi tak, jeśli uznacie to za karierę, to nie mam nic przeciwko, ale jeśli zdecydujecie się zostać tutaj, to ja się postaram, żeby można ją było w ogrodzie robić. To była dla mnie bardzo ważna deklaracja. Pojechałem więc do ministerstwa w Warszawie i tłumaczę. To jest sprawa polityczna, to ogród poniemiecki. Musimy go odbudować, żeby nie było, że Polacy nic nie potrafią. Minister się namyślił i powiedział, nie można dziury łatać, tworząc inną dziurę. Jaki ja radosny z tej Warszawy wracałem, opowiadał pan Antoni w Gazecie Wyborczej. I przekonywali, że przez lata u nich po prostu nie mogło być inaczej, ponieważ tak bardzo ściśle ze sobą pracowali, że wręcz musieli nie tylko być małżeństwem, ale współpracownikami, przyjaciółmi. I mówili, w małżeństwach, które razem pracują, tak jak my, mąż i żona, stają się przede wszystkim partnerami, mówił w Super Expressie pan Antoni. To, że nie mamy tradycyjnego domu, jest doskonałą przeciwwagą dla niebezpieczeństw grożących małżeństwu, rutynowych obowiązków, rutynowemu biegowi życia. Żyliśmy przecież w szalonym tempie, ciągle sądząc, że najpiękniejsze chwile mamy jeszcze przed sobą. Natomiast Z kamerą wśród zwierząt, ten program, który dał im tak niesamowitą rozpoznawalność, pojawił się na antenie w latach 70. Ich kariera rozwinęła się naprawdę w ekspresowym tempie i bardzo szybko to małżeństwo znała właściwie cała Polska. Nie tylko dzieciaki, ale również dorośli, bo był to program dla całych rodzin. Byli także współautorami filmów przyrodniczych, autorami licznych publikacji i książek o zwierzętach. Audycja Z kamerą wśród zwierząt zdobyła 2 Wiktory i 2 złote ekrany. Natomiast wszyscy, którzy pracowali z tą parą, mówili, że pani Hanna była osobą naprawdę bardzo ciepłą, bardzo miłą, bardzo pogodną.
I dlatego w 1977 roku została odznaczona medalem Komisji Edukacji Narodowej, Złotym Krzyżem Zasługi, Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, a w 2003 roku Orderem Uśmiechu. Pracowała także w polityce, była posłanką na Sejm czwartej kadencji oraz ławnikiem sądowym. Jednak schyłek ich życia nie był wolny od skandali. Niestety nie potoczyło się to wszystko tak, jak myślę, że każdy, kto był fanem tego programu i tej pary, chciałby sobie życzyć. Zostali oskarżeni o okropne traktowanie zwierząt. Chodziło dokładnie o niedźwiedzia brunatnego z wrocławskiego zoo. Mago żył w skandalicznych warunkach. 9 lat miał nie widzieć słońca. Spał w betonowym boksie z małym okienkiem. Ostatecznie pan Antoni został uznany winnym za znęcanie się nad zwierzęciem, które przez tak długi czas przebywało w warunkach, na jakie nie zasługiwało. Pan Antoni przekonywał jednak, że tak naprawdę był to tylko pretekst, by usunąć go z wrocławskiego zoo i odpierał te zarzuty. Przypominał, że w 1991 roku małżonkowie uratowali go przed odstrzeleniem. Wiedzieli, że niedźwiedź bywa agresywny. Zapłodnił swoją siostrę, a ta urodziła 3 niedźwiadki. Pan Antoni chciał zapobiec takim wydarzeniom w przyszłości. Ta sprawa bardzo dużo ich kosztowała. Pani Hanna musiała sprzedać rodzinny dom, by opłacić adwokatów. Musieli opuścić zoo, w którym przez tyle czasu nie tylko mieszkali, ale także oczywiście później już, kiedy mieli swój dom, pracowali. Mieszkali też bardzo blisko zoo, co później było dla nich solą na otwartą ranę. Od zoo trzymam się z daleka, tylko na moje nieszczęście mieszkamy blisko ogrodu. Każdego dnia trzeba przejść koło bramy. Wszystko się przypomina, po nocach śni. Jeszcze ten proces, skaza do końca życia. Znów wszystko od początku. Nie będziemy się już bronić. W pewnym wieku nie ma sensu się bronić, mówiła w rozmowie z Onetem. Sponiewierali nas, poklepywali po ramieniu, jak wszystko było dobrze, a potem odwrócili się na pięcie. I ostatnie lata życia spędzili samotnie w swoim domu. Nie zapraszali do niego gości i też rzadko wychodzili. Szczególnie pan Antoni cieszył się tym, że może spędzać czas w domowych pieleszach. Szczęśliwy jestem, że tak mogę założyć dres i nie muszę nosa wystawiać z domu, mówił w rozmowie z Onetem. Pan Antoni zmarł w 2021 roku. Najprawdopodobniej po zarażeniu się koronawirusem. O panu Antonim zrobiłam odcinek, zostawię wam go w opisie i w pierwszym komentarzu, a także w karcie, więc jeżeli macie ochotę zapoznać się bliżej z jego historią, która zbliżona jest do tej, którą wam dzisiaj opowiadam, ale przecież nie taka sama, to bardzo serdecznie was do tego zachęcam. Pani Hanna ostatnie chwile z nim wspominała.
Pytałam, czy wszystko w porządku, to mnie okłamywał, że czuje się świetnie. Znam go, nie chciał mnie martwić, mówiła pani Hanna, a pan Antoni trafił do szpitala. Kiedy przed chwilą rozmawiałam z lekarzem ze szpitala, to w trakcie rozmowy mąż umarł, zwierzyła się wrocławskiej gazecie, informując jednocześnie o śmierci męża. Sama w grudniu 2021 roku nie mogła poradzić sobie z jego stratą. Wciąż nie mogę sobie znaleźć miejsca w domu, nie mogę teraz wszystkiego uporządkować, w głowie, w sercu. Byliśmy razem 60 lat i nagle jego już nie ma, mówiła w Super Expressie. Na domiar złego sama również po jakimś czasie zaczęła czuć się bardzo źle. Trafiła do wrocławskiego szpitala z powodu zapalenia płuc i COVID-u. Została przeniesiona na oddział intensywnej terapii, gdzie przebywała do 7 stycznia 2022 roku i ze względu na jej stan nie mogła także pojawić się na pogrzebie swojego męża, co na pewno było dla niej straszne, ale niestety musiała nadal być hospitalizowana. Pani Hanna zmarła w listopadzie 2023 roku w wieku 92 lat. Informację o jej śmierci podał prezydent Wrocławia. Będzie nam jej ogromnie brakować. Jej pogrzeb odbył się również w tym samym mieście w środę 22 listopada i zjawili się na nim przedstawiciele miasta, wrocławianie, wrocławianki, którzy przez lata pamiętali ją jako dyrektorkę zoo, a także ulubioną postać z programu Z kamerą wśród zwierząt. Jak więc widzicie, no jest to historia, można powiedzieć, bez happy endu, choć każdemu życzę, by w takiej zgodzie i szczęściu przeżył większość życia ze swoim wybrankiem i dożył późnej starości. Myślę, że jest to marzenie wielu zakochanych dzisiaj osób. Natomiast no faktycznie bardzo przykro się słucha tego, że ktoś, kto przez tyle lat realizował się w swojej pasji, w swoich zadaniach, czuł niedosyt, czuł się wręcz oszukany, w jakiś sposób zhańbiony. Tak właśnie czuła się pani Hanna. No natomiast myślę, że prawda tutaj jest niestety pośrodku, ale myślę też, że warto skupiać się raczej na tym, co przez lata to małżeństwo dobrego zrobiło dla zwierząt, bo jakby niczego tutaj w tej sprawie już nie zmienimy. Chciałam także Was poinformować, bo wiele osób pisało na temat tego, że ten odcinek nie pojawił się zaraz w momencie, kiedy pani Hanna zmarła, że stało się tak z tego powodu, że byłam po prostu w takiej części świata, która oczywiście realizację odcinka by mi umożliwiła, ale wgranie go już nie bardzo, więc kiedy wróciłam po jakimś czasie, już minęło trochę czasu, więc stwierdziłam, że ten odcinek przygotuję dla Was na spokojnie i tak jak obiecałam jest, więc mam nadzieję, że wszystkich, którzy tu szukali jakiegoś drugiego dna, dlaczego w większości osób robię, a tutaj nie zrobiłam, Będzie to wystarczająca odpowiedź. Mam nadzieję także, że dacie mi znać, o kim jeszcze chcielibyście, bym zrobiła odcinek w przyszłości, być może właśnie o jakimś znanym polskim przyrodniku, czy podróżniku, czy podróżniczce. Dawno takiego odcinka nie było, więc chętnie się zajmę właśnie takim tematem. Proponujcie, bardzo Was proszę. I oczywiście zobaczmy się w kolejnym odcinku. Będzie mi miło, jeżeli będziecie chcieli ze mną spędzić czas. To jest zawsze dla mnie ogromne wyróżnienie, że wybieracie spędzanie swojego wolnego czasu właśnie ze mną. Bardzo to doceniam. Pamiętajcie o tym. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia. Cześć.